Cześć! Emilia Bukiewicz, Studio Językowe Verbono. Zapraszam Cię na angielski bez błędów, czwarta część tej serii. I dzisiaj porozmawiamy sobie o błędzie wymowy. To jest błąd, który popełnia większość Polaków. Tak wynika z mojej obserwacji i czas z tym skończyć. Zapraszam. Jak wymawiasz to słowo? Powiedz to na głos. Jak zwykle teścik w tej serii na początku. Jak to wymawiasz? Mhm. A teraz wyjmę tutaj parę literek, których nie powinnaś była albo nie powinieneś był wymówić, bo to są dźwięki, które w tym słowie pomijamy. Czyli nie comfortable, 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 com- comfortable. Takie wersje słyszę. Nie, nie. Poprawna wersja to comfortable. Comfortable. Are you comfortable? Posłuchaj Justina, niech ci zaśpiewa. To był amerykański wariant wymowy, a teraz brytyjski. John Cleese, twórca Monty Pythona między innymi.
Comfortable?
Yes, thank you.
No właśnie, nie słychać tam żadnego table, comfortable, comfortable, nie. Ta końcówka table, able wcale nie jest tak tutaj czytana, jest skracana. Mamy tutaj sporo niemych dźwięków, niemych dźwięków, niemych liter, których po prostu nie wymawiamy. Musimy zjeść większość tego słowa. Comfortable. I teraz, żebyś zapamiętała, zapamiętał raz na zawsze, jak to się wymawia, musisz sobie rozgraniczyć wymowę słowa table albo able, być zdolnym do czegoś, able, I'm able to do something. Table, tak, stół, to jest poprawna wymowa tego słowa, ale w tym wyrazie nie ma żadnego stołu. Tam nie ma stołu na końcu, nie ma tego able, table, tylko able. I teraz, żebyś dobrze raz na zawsze zapamiętała, zapamiętał, jak to comfortable trzeba wymawiać, zapamiętaj sobie to zdanie. This table is comfortable. This table is comfortable. Ten stół jest wygodny. Is this table comfortable? Yes, it is. <laughs> Trudno mi sobie wyobrazić wygodny stół. Nie wiem, co trzeba by było robić na tym stole, żeby był wygodny. Może wygodnie się na nim pisze. This table is comfortable. I mamy tutaj totalnie różną wymowę słowa table i comfortable. Mimo że w zapisie ten stół jest ukryty w tym wyrazie wygodny, wygodna, ale w wymowie go nie ma. Table, comfortable. This table is comfortable. Tyle na dziś. That's it for today. Thank you for watching. Thanks for watching and see you next time. Hit the subscribe button.